Dzień dobry, siemano. Dawno mnie tu nie było, no ale w końcu jestem. Po długiej zimie mamy długo wyczekiwaną wiosnę. Wszystko zrobiło się zielone i piękne, ptaszki śpiewają, roślin jest coraz więcej. No i myślę, że to jest dobry moment, żeby odpalić jakiś dziki kącik kulinarny. No a że zbliża się pora obiadowa, no to ja sobie wędruję na moje sekretne miejsce ogniskowe i tam do gara wleci dzisiaj pokrzywa. A pokrzywa dlatego, że jest bogata w różne witaminy, między innymi A i C i żelazo. No a że ja niestety jakimś wybitnym kucharzem nie jestem, na przykład jak pan Makłowicz, no to dzisiaj na obiadek będzie coś prostego. No ale w terenie, jak wiadomo, najbardziej sprawdzają się te proste rzeczy, dlatego dzisiaj pokrzywa z jajem i pieczone ziemniaczki. Przede mną jakiś czas maszerowania przez dzikie ostępy, ale powiem, że jest dzisiaj strasznie gorąco, nie spodziewałem się aż takiego upału. Chyba się za grubo naubierałem. No, nie było mnie tutaj ponad miesiąc, bo obozowisko trochę siadło, już raczej do kimania się nie nadaje. No ale przynajmniej nie będę musiał daleko chodzić po drewno i wszystko jest na miejscu. No, ognicho już się pali. Ja teraz muszę uzyskać trochę żaru, żeby upiec ziemniaki, a później zajmę się pokrzywką. Przepis na naszą dzisiejszą potrawę jest banalnie prosty, mianowicie podsmażamy najpierw cebulkę na oliwie, później dodajemy drobno posiekaną pokrzywkę Dusimy to trochę. Dodajemy czosnku, wbijamy dwa jaja. Jeśli doprawimy to odrobiną dymu i ognia, no i oczywiście solą i pieprzem, powinno wyjść całkiem smaczne jedzonko. Dobra, pyrki już powoli dochodzą, więc można brać się za danie główne. Pachnie naprawdę spoko. Aż sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie. No i można wbijać jaja. No, mój dzisiejszy obiad prezentuje się mniej więcej tak. <laughs> Myślę, że nie najgorzej, jak na jedzenie zrobione z ogniska. Zaraz próba smaku. No, muszę przyznać, że nie jest złe. Całkiem, całkiem. No i powstało całkiem dobre danie. Polecam spróbować sobie, bo naprawdę przepis prosty, a można zjeść coś innego niż kiełbachę z patyka. No nie powiem, pojadłem jak smok. Jeśli podobają Wam się tego typu przepisy, jesteście ciekawi, to mam fajną książeczkę do polecenia. Większość pewnie zna, ale jeśli ktoś nie zna, to tutaj Dzikie rośliny jadalne pana Łukasza Łuczaja. Jest cała masa przepisów praktycznie z każdej dzikiej rośliny, która nadaje się do zjedzenia, także serdecznie polecam. No a jak wiadomo, po jedzeniu należy się pół godzinki dla słoninki, dlatego rozwieszam sobie hamaczek, który uszyła mi koleżanka Ola. I dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku i pozdrawiam.